No, przygotowałam koktajl dla ciebie. Są cztery produkty.
No to, to jest niepitne. To jest... Czy to jest gazowane?
Super. Ostatnia.
Dobre.
Serio? Kurczę, no.
Ceviche?
Cztery produkty. Zgaduj.
Absurdalnie nie mam pojęcia, co to może być. Jakieś takie owoce morza, coś. Nie no, to dobre!
Śledzik.
O, jakieś włókienko było, to chyba to...
Tego czujesz słodkie?
Nie mam pojęcia!
Seven. No,
A ty zapisz na ten przepis, bo to wiesz, no można zacząć sprzedawać.
no w komentarzu jest. Co? Paprykarz szczeciński.
To to wszystko ja lubię.
Jogurt truskawkowy.
No to, to, to dobre! No spróbuj sobie. Wiecie, to jest dobre. Dawaj coś innego musimy spróbować.
No kebab.
Okej, o, to by było dobre! Jak nie pasuje, to wszystko pasuje. Pycha.